Dr Piotr Witczak, biolog medyczny, analityk technologii medycznych. Dobry wieczór w studiu.
Dobry wieczór.
Zacznijmy od bardzo mocnej wypowiedzi pana profesora Krzysztofa Simona, członka Rady Medycznej przy premierze, który w wywiadzie dla Interii opowiedział się za tym, żeby ten, kto się nie chce szczepić, a kogoś świadomie zakazi, ponosił tego konsekwencje. Łącznie, jak mówi pan profesor Simon, z zapłatą odszkodowania, ewentualnie więzieniem. To są propozycje pana profesora Simona. I pierwszy
No nie zgodzę się z twierdzeniem, że szczepionki skutecznie hamują transmisję koronawirusa, dlatego że już dane z Kataru, z USA, z Izraela pokazują, że ta skuteczność szczepionki spada praktycznie do zera w ciągu 4 do 6 miesięcy w zakresie infekcji objawowej, bezobjawowej, tak? Bo powiedzmy ochrona przed hospitalizacją i zgonem dalej się utrzymuje. W związku z tym nie możemy traktować osoby zaszczepionej jako bezpiecznej, tak? I to znaczy umyślne zarażenie w tym przypadku. Jeśli ktoś był po szczepieniu, już ten czas upłynął do 5 miesięcy, to też może być już umyślnie osobą zarażającą. Więc dla mnie to jest absurd i brak jakiejkolwiek logiki. Już pomijam kwestię typowej segregacji ludzi. No to też moim zdaniem jest to bardziej pośredni przymus do tego, żeby ludzie chętnie się szczepili, a z punktu widzenia epidemiologicznego, naukowego to nie ma uzasadnienia.
pan doktor Fiałek podnosił tutaj tę sprawę obowiązującego przepisu. Czy można porównać kiłę i HIV do COVID-19?
No absolutnie nie, to są choroby o zupełnie innej charakterystyce. Poza tym mamy wiele innych chorób, no nie tylko COVID-19, mamy przecież wiele wirusów, mamy wirusa grypy, mamy RSV, mnóstwo innych chorób, które też mogą, wirusów, które też mogą zabić człowieka. Dlaczego tylko i wyłącznie tutaj skupiamy się na SARS-CoV-2? A już wiemy, że tak naprawdę w tym momencie śmiertelność SARS-CoV-2 to jest na poziomie, mówię tutaj o infection fatality rate, wskaźniku śmiertelności, to jest 0,15%.
Jak to ma się do grypy, śmiertelności grypy?
Porównywalna. To jest porównywalna śmiertelność. Można powiedzieć, że to jest na poziomie sezonowej grypy.
Tak wyglądają modele matematyczne.
Przejdźmy do pana. Czy rzeczywiście tak jest?
Natomiast
Pan doktor Witczak, pozwoli pan, panie doktorze, czy rzeczywiście jesteśmy taki niedoczasie, czyli dopiero będziemy szli śladem Izraela i tak trzeba wyjaśnić to, co się dzieje.
No na pewno Izrael ma większy staż, tam było piorunujące tempo szczepień, bo szczepili na początku roku i tam ten pik szczepień był bardzo wysoki. W związku z tym warto obserwować Izrael, ale właśnie w kontekście tego braku skuteczności, w kontekście transmisji wirusa. Przy poziomie 80% wyszczepienia, no Izrael we wrześniu tego roku pobił rekord zakażeń. Tak? No, to raczej nie spodziewalibyśmy się tego. Liczylibyśmy na to, że jednak szczepionki w jakiś sposób ograniczą transmisję. Ja zachęcam pana doktora również do tego, aby zweryfikować ostatnią analizę, która pojawiła się na łamach European Journal of Epidemiology i tam jest bardzo ciekawy wykres, bo jest to wykres Uwzględniający 58 krajów. To jest zależność poziomu wyszczepienia od liczby zakażeń na milion. I wychodzi na to, że na pewno nie widać tego związku między poziomem wyszczepienia a liczbą zakażeń, to po pierwsze, a nawet jest taki nieznaczny trend, jak autorzy wskazali, że im większy poziom wyszczepienia, tym większa liczba zakażeń, co jakby jest no, zaskoczeniem, dla mnie również, tak?
Co z tego wynika?
Spodziewałem się, że jednak ta szczepionka będzie hamować ten.
No dobrze, ale mamy sytuację tu i teraz, tak? Trochę ponad 50% zaszczepionych Polaków. Czy pana zdaniem powinni Polacy jeszcze bardziej się szczepić? Czy uzasadniona jest taka zachęta oficjalna Rady Medycznej i rządu? Szczepmy się, bo tylko to nas uratuje?
Jeśli to jest zachęta, to okej. Natomiast mam wrażenie, że stosowane są, znaczy to jest fakt, stosowane są środki przymusu pośredniego do tego, żeby się szczepić.
Co pan ma na myśli?
No, na przykład uzależnianie wejścia na imprezy masowe od limitów osób zaszczepionych, albo właśnie te paszporty covidowe, żeby wyjechać, albo jakiekolwiek inne utrudnienia związane z tym, że osoby niezaszczepione muszą się diagnozować, czy testować w kierunku SARS-CoV-2, a wiemy, że osoby zaszczepione też, zwłaszcza te, które były zaszczepione wcześniej, na początku roku, już też transmitują tego wirusa, więc to no tutaj brakuje logiki w tym podejściu. Singapur, jeszcze myślę, że Singapur też bardzo ciekawa sytuacja, bo Singapur przy poziomie zaszczepienia bodajże 81% w pełni wyszczepionych. We wrześniu, na początku września wprowadził trzecią dawkę szczepionki i 24 września pobili rekord zakażeń. I tam też zgony teraz rosną, więc to są ciekawe materiały, które uważam, że nasi rządzący powinni weryfikować, na tej podstawie decydować się o kolejnych krokach. Na paśmie pan doktor się szczepień.
No dobrze, a ten argument, który jakby pada od wielu, wielu już tygodni czy dni ze strony Ministerstwa Zdrowia, jest taki komunikat, że w szpitalach w tej chwili w Polsce ponad 90% ludzi to są ludzie niezaszczepieni.
Był taki komunikat jeszcze wcześniej, nawet pan minister chyba podał 99, ileś tam procent to osoby niezaszczepione, ale okazało się, że podał dane skumulowane od początku roku, kiedy jeszcze była bardzo mała liczba osób zaszczepionych, więc nic dziwnego, że taka wartość.
Ale pan kwestionuje te dane?
Nie ufam tym danym. Nie mam wystarczających dowodów, żeby powiedzieć, że są zupełnie nieprawdziwe. Natomiast na przykład jeśli w Wielkiej Brytanii mamy 75% zgonów COVID stanowią osoby zaszczepione, no to tutaj mam podejrzenie, że te statystyki nie do końca są takie, jak powinny być. Ja jeszcze tutaj chcę zwrócić uwagę, że jest pewna stronniczość w diagnostyce, czyli osoby zaszczepione no, arbitralnie się uważa, że nie są podatne na COVID, więc albo się przypisuje na przykład grypę, czy jakąś chorobę grypopodobną, a osoby nieszczepione mają większą tendencję pewnie do diagnozowania w kierunku COVID i rzeczywiście oficjalne dane wskazują, że dwuipółkrotnie częściej diagnozujemy osoby niezaszczepione, niezaszczepione w kierunku COVID.
Pan doktor